Marka Jezus, odcinek 146. Kochani, na koniec 12 rozdziału zachęcam do tego, żeby zrobić sobie taką modlitwę metodą Lectio Divina. Tu gdzieś wjedzie teraz taka zakładka, która odniesie do samego wprowadzenia w metodę Lectio Divina. To jest taka metoda, w której się spokojnie czyta dany fragment Pisma Świętego, w tym momencie 12 rozdział Ewangelii Marka. I tam jest takich 5 kroków. Lectio, czyli lektura, meditatio, czyli rozważanie, oratio, czyli rozmowa na bazie tego, co mnie poruszyła, kontemplatio, czyli przejście do takiego bycia razem z Panem Bogiem. Piąty punkt, który już wychodzi poza sam czas modlitwy, to wprowadzenie w życie tego, co się przeżyło w czasie modlitwy. To się nazywa akcjo. I tam będzie wszystkie te elementy są wyjaśnione, o co w nich chodzi. Ja chcę zwrócić uwagę jeszcze, kiedy będziecie zabierać się do tej lektury, na trzy rzeczy, które mi jakoś tak ostatnio pojawiły się w głowie. Nigdy o nich nie czytałem, ale dzisiaj mnie uderzyły. To jest bardzo ciekawe, że jak do Pana Jezusa na koniec 11 rozdziału przychodzą uczeni w piśmie faryzeusze i starsi, arcykapłani starsi i uczeni w piśmie, i oni zadają pytanie Jezusowi o władzę. Jakim prawem to robisz? On im daje później przypowieść o tej winnicy i o synu, którego jako ostatniego do nich posłał gospodarz. Potem przychodzą faryzeusze i zwolennicy Heroda i pytają o monetę, na której jest wizerunek Cezara. Pytają o pieniądze. Władza, pieniądze. I ciekawe bardzo, że trzeci, którzy przychodzą, trzecia grupa to są saduceusze, którzy pytają o to zmartwychwstanie, ale o tych siedmiu mężów, którzy mieli, siedmiu braci, którzy mieli żonę, nie dali potomstwa i tak dalej, i tak dalej. Że chodzi tutaj o przedłużanie życia, o prokreację, o seks. <laughs> Te trzy rzeczy, zobaczcie, władza, pieniądze, seks. Trzy, seks w takim też sensie dobrym, zdrowym, przekazywanie życia. Ale te trzy jakby siły, które napędzają nieraz człowieka, że albo żądza władzy, albo pieniędzy, albo tego seksu, czy też przedłużenia życia, mówiąc już szerzej, tak piękniej o tej sferze. Te trzy władze, które są znane w życiu jako pasje, są poruszane tuż przed męką Pana Jezusa. On jakoś się z tymi trzema pasjami, że tak powiem, trzema namiętnościami w życiu człowieka Jezus się tu konfrontuje, więc myślę, że to jest dobrze, dobrze się temu przyjrzeć. Wszystkie te trzy aspekty jakby sprawiły, że ludzie bardziej do nich przylgnęli niż do Boga żywego. Jezus z tym próbuje tutaj się rozprawić.
Wiemy też, że ci właśnie różne te grupy ludzi, to one ostatecznie przyczyniają się do sądu nad Jezusem, do Jego śmierci, po to, żeby On potem zmartwychwstał, pokazał, że miłość Boża pokonała wszystkie te nasze takie przywiązania. Więc życzę Wam bardzo dobrej modlitwy z tym tekstem. Jeśli ten kierunek władza, seks, pieniądze Was jakoś pociągnie, żeby go ruszyć, to przy nim potrwajcie, porozmawiajcie z Bogiem. I mam nadzieję, że do zobaczenia. Teraz otwórzcie serce na błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Zostańcie w pokoju Chrystusa. I jak jesteście z nami nowi, to subskrybujcie nasz kanał. Dajcie też kciuka w górę. Dzwoneczek możecie nacisnąć, to będziecie dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Z Bogiem!